Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od trzystu trzydziestu ośmiu do trzystu trzydziestu dziewięciu, które zostaną wyemitowane w dniach od piętnastego do szesnastego stycznia w T V Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. trzysta trzydzieści osiem czwartek, piętnastego stycznia. Halil powoli odzyskuje siły, ale wciąż nie pamięta swojej przeszłości. Rodzina dowiaduje się, że Halil żyje, jednak Zeynep ukrywa miejsce jego pobytu. Songul i Gozde zaczynają planować, jak odnaleźć Halila. Halil i Zeynep wspólnie gotują i żartują, budując więź od nowa. Zeynep opowiada o ich trudnej relacji, opartej na miłości. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. trzysta trzydzieści dziewięć środa, szesnastego stycznia. Gozde znajduje sposób, by namierzyć Halila. Halil czuje, że obecność Zeynep pomaga mu wracać do zdrowia. W rybackiej chacie zjawiają się przestępcy. Halil, w chwili zagrożenia, odzyskuje część wspomnień. Przypomina sobie konflikt z rodziną Zeynep i oskarża ją o kłamstwo.